Hejka, zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie makijaż artystyczny inspirowany tymi oto paznokciami, które dostałam w ramach współpracy. I do tego też opowiem Wam, co dostałam na urodziny. Pochwalę się tym, co przygotowali dla mnie moi znajomi, moja dziewczyna, bo dostałam mnóstwo świetnych rzeczy, za które jestem niesamowicie wdzięczna. Zresztą wam w ogóle powiem już teraz, dostałam od mojej dziewczyny taki kubek do maczy i też właśnie maczę z moja macza, razem z takim, wiecie, taką szczoteczką, bijaczką do niej, żeby się wszystko dobrze po prostu mieszało i żeby maczę ubić. I jestem in love. Przysięgam, kocham maczę. Teraz mogę sobie ją zrobić sama w domu. Jeszcze od której sobie oczywiście klasycznie zacznę, to brwi. Ja ogólnie na ogół robiłam brwi kredką, ale teraz chyba zacznę robić je cieniami, żeby były troszeczkę takie delikatniejsze kolorystycznie. Więc no i zacznę sobie od ich delikatnego wypełnienia, po prostu takiego poprawienia trochę. Spadł mi telefon na ziemię, nie wiem jak on dalej, dalej żyje, przysięgam, przeraziło mnie to, bo czasami mi tak spada i zawsze boję się, że to będzie jego ostatni upadek. Ale tak, zaczynając od nowa, zaczynam sobie od brwi, od ich takiego po prostu zarysowania cieniami, żeby było troszeczkę takie, wiecie, bardziej, no bez dziur po prostu i żeby było takie bardziej kształtne. E, I zaraz przejdziemy sobie do po prostu też ich obrysowania. Ale powiem Wam, że naprawdę przeraziło mnie to z tym telefonem, bo pierwszy raz od dawna tak mi aż mocno spadł, musiałam go ratować nogą, tak wiecie, kopnęłam go, żeby nie poleciał po prostu na ziemię i walnął w kaloryfer i potem w ziemię dopiero. Więc no wyglądało to groźnie, ale na razie się trzyma, więc jest dobrze. I tak, powiem Wam właśnie, co dostałam jeszcze na urodzinki. Oczywiście moja dziewczyna zabrała mi też na randeczkę do takiej restauracji azjatyckiej. Było tam tak przepięknie i jestem mega wdzięczna. Do tego wzięła mi też na Beetlejuice'a do kina i zamówiła nam też innego dnia indyjskie jedzenie do domu i było przepyszne. Oglądałyśmy sobie do tego też film i było bardzo fajnie. I teraz sobie przejdziemy do poprawienia brwi od dołu. I uwaga, drugą rzeczą z takich właśnie wyjść, jakie dostałam, to w ogóle nie tylko od mojej dziewczyny, ale też od y, znajomych, bo się składali, y, ale to był pomysł mojej dziewczyny i po prostu ja jestem w szoku, że ona coś takiego mi wymyśliła. Jest taki kurs makijażu, takie indywidualne po prostu zajęcia z Sebastianem Kopieciem. Nie wiem, czy tak się wymawia jego nazwisko, czy tak się je odmienia w sensie, bo wiem, jak się wymawia, ale nie wiem, czy tak się odmienia. I dosłownie, nie wiem, jestem taka podekscytowana. Widziałam się z nim w ogóle już raz, bo miał też jakiś taki event w Sephorze w ten weekend i też moja dziewczyna mi zapisała tam. On mi tam zrobił makijaż i w ogóle i było mega fajnie z nim, więc się na to bardzo ekscytuję. I ja byłam w takim szoku, jak się o tym dowiedziałam, bo no nie wiem, to jest coś cudownego, ja kocham jego makijaże i no marzyłam o czymś takim, więc jestem totalnie po prostu przeszczęśliwa przez to. Wyczyściłam sobie już w ogóle od dołu moje brwi, nałożyłam też korektor na powiekę i teraz nałożę puder.
I jest to nie byle jaki puder, ponieważ jest to puder, o jakim marzyłam, który dostałam też na urodziny. I jest to puder z Huda Beauty, taki ten biały i nie wiem, ja jestem po prostu in love. On jest serio cudowny i ja sama bym sobie go nie kupiła, bo no jest drogi. Teraz będę musiała, jak się skończy, bo na pewno nie dam rady przejść na jakiś inny potem, <laughs> więc tak. Dostałam jeszcze z kosmetyków taki balsam do ust z Kiko. Aż sobie tego nałożę w ogóle. Taki bardzo ma przyjemny kolor. To nie jest taki ten, wiecie, wiekobłyszczyk taki błyszczący, bo oni z nich słyną, ale też się bardzo ładnie błyszczy. No i mm, bardzo fajnie nawilża, więc jestem też zakochana w nim. Dostałam też taką książkę, która brzmi świetnie. Dajcie znać, czy ją znacie, może ktoś powie mi, co o niej sądzi. I dlatego też od moich najbliższych przyjaciółek dostałam takie pudełko Otwórz Kiedy i też jest przesłodkie. I dostałam jeszcze kwiaty, które już teraz troszeczkę opadły, więc tutaj wklejałam zdjęcie, ale są przecudowne. A i jeszcze moja siostra dała mi pomadkę do ust. W Maze Maybelline w moim ulubionym odcieniu i chyba to tyle, jak sobie coś przypomnę, to wam jeszcze powiem. Zrobimy teraz cienie i szczerze nie mam jakiejś takiej idealnej paletki, która by się sprawdziła do tego makijażu, więc muszę coś tutaj trochę powymyślać. Zacznę sobie od takiej z Wibo, paletki ją mam od kilku lat dosłownie i taki cień złotawy sobie nałożę, bo te paznokcie też mają takie złote po prostu kryształki i ja sobie kupiłam do tego makijażu kryształki, ale tylko srebrne, więc no po prostu zrobię co mogę, żeby tutaj było i srebro, i złoto, dlatego po prostu pójdę w srebrne kryształki, no i w złote cienie. Ja zaczynam sobie od tego właśnie, że tak tutaj pędzelkiem blenduję je w kąciku, dosyć tak intensywnie tutaj, nie będę się z tym też jakoś przesadnie, nie wiem, obchodziła. I tak samo też tutaj po prostu sobie blenduję i do góry idę, żeby to wszystko w górę wblendować. Takim oczywiście puchatym pędzelkiem takie te bazowe cienie sobie po prostu robię, które to też na drugim oku i zaraz przejdziemy sobie razem dalej. A z takim pędzelkiem trochę bardziej zbitym dodam mm, taki cień brązowo-złoty z paletki od Kylie Jenner i go właśnie nałożę tutaj sobie w końcówki, głównie żeby tak troszeczkę go po prostu w kąciki w sumie zewnętrzne, nie końcówki. I sobie tak tutaj go właśnie nałożę, żeby trochę przyciemnić i tak samo też blenduję go tutaj właśnie stricte już to załamanie między powieką, żeby to trochę przyciemnić, ale widzę, że to nie będzie wystarczający efekt, więc dokładam sobie troszkę takiego brązowego. Myślę, że tego ciemniejszego po prostu dołożę. Otrzepuję pędzelek, żeby mi się nie porobiły plamy. No i właśnie tutaj sobie blenduję, żeby to jeszcze bardziej troszeczkę przyciemnić. Tutaj w końcówku już troszeczkę nałożyłam, ale dołożę jeszcze troszkę właśnie też w te końcówki po prostu wewnętrzne. I sobie też to po prostu rozblendowuję trochę tym pędzelkiem puchatym, żeby to tak też do góry oko podnieść. No i co? Na razie fajnie to wygląda, ale chyba zrobię sobie takie trochę cut crease tutaj, tylko Do tego jeszcze to minimalnie przyciemnię, żeby to odcięcie było takie bardziej widoczne. I dołożę chyba trochę takiego żółtawego brokatu, żeby ten efekt takiego złota troszeczkę podbić. Chodzi o żółty brokat, mam niego dosłownie taką resztkę i sobie go nałożę tutaj właśnie na powiekę, żeby ten efekt, jak już mówiłam, trochę podbić. No i delikatnie myślę też, że tutaj w tym miejscu pędzelek sobie wyczyściłam przed tym, żeby też nie porobić sobie plam tym brązowym cieniem. I to tutaj muszę jeszcze rozblendować, ale myślę, że fajnie to ten efekt po prostu nam podbiło. Zrobimy sobie to odcięcie, ja użyję do tego płaskiego pędzelka. No i właśnie sobie całość tej po prostu powieki i tą część ruchomą przykrywam. I tak to robię ostrożnie, żeby po prostu też no, nie najechać na górną część powieki, żeby tam też tym korektorem sobie nie zepsuć tego, co nałożyłam. I no to nałożę zaraz też puder, zrobię to poza kamerą, żeby też po prostu sobie nic tutaj nie zepsuć. Nałożę sobie tutaj też już na puder trochę takiego białego cienia z Catrice, żeby ten makijaż dodatkowo rozświetlić, no i po prostu tym białym jeszcze bardziej uwydatnię to odcięcie, to taki właśnie cut crease i nakładam też tym płaskim pędzelkiem, w sumie tym samym, którym nakładałam korektor, no i zaraz przejdziemy sobie dalej. Jak chodzi o kreski, to w ogóle chyba zrobię je korektorem i nie zrobię takich czarnych, co myślałam na początku, tylko właśnie takim cienkim pędzelkiem zrobię sobie kreski w makijażu i właśnie takie odwrotne kreski, tak jakby, że zamiast, wiecie, to przyciemnić, to korektorem po prostu rozjaśnię. Nie wiem, czy będzie dobrze wyglądało, mam nadzieję, że tak. Na ogół te moje wizje makijażowe się sprawdzają, ale może być tutaj też różnie. Ciekawe, czy to będzie w ogóle potem widać na tym makijażu. Yy, oby się udało, oby było ładnie. Na razie prezentuję się to w ten sposób, więc coś tam widać, co nieco bym powiedziała, ale też teraz muszę zrobić drugą taką samą, no i tą jakoś też ogarnąć, bo jest troszeczkę krzywa. Tak to wygląda i zrobię też to samo chyba we wewnętrznych kącikach, ale to już po reszcie makijażu. I teraz przejdziemy sobie... Nie no, serio. Ja w tych bluzie teraz codziennie chodzę do pracy. I już po bluzie. Po prostu musiałam się uwalić. Ale nakładam sobie teraz tutaj bazę moją, która jest rozświetlająca. W ogóle nie wiem, muszę zacząć się zdrowiej odżywiać jakoś, bo moja cera nie działa. I ogólnie czuję się jakoś tak trochę gorzej. Mam taki obniżony nastrój, czuję się taka trochę niepewna, nie wiem czemu, spięta. No i myślę, że to w głównej mierze pewnie chodzi o moje nawyki jakieś żywieniowe, no bo w sumie jak chodzi o takie aspekty inne, no to jest wszystko super. Spełniłam swoje marzenia, ale brakuje mi trochę motywacji, żeby na przykład na co dzień coś ciekawego robić. Nawet do tego makijażu ciężko było mi się zabrać, bo powiem Wam, że wczoraj miałam go już robić i się poddałam po prostu na starcie, więc no ewidentnie jakiś problem u mnie teraz jest. No i myślę, że między innymi zmiana nawyków żywieniowych czy więcej ruchu mi pomoże.
I dobra, po bazie tutaj właśnie te po prostu moje wypryski, które ostatnio mm, są w dużych ilościach. Nakładam sobie korektor. To jest makijaż artystyczny, więc taką solidną tapetę robię. Na co dzień aż tyle tego nie nakładam. No ale do makijażu też artystycznego tyle, ile się da po prostu często. Więc tak, i tutaj sobie właśnie też takie miejsca trochę bardziej czerwone, to akurat trochę, trochę nałożę, bo chcę, żeby to wszystko po prostu było dobrze zakryte do tego makijażu. Tak samo tutaj na płatki nosa, trochę na brodę, trochę na czoło. I teraz dam temu lekko wchłonąć i zaraz sobie to rozblendujemy. I blenduję sobie taką małą gąbeczką, bo ona po prostu, nie wiem, jakoś lepiej działa, mam wrażenie. Moja duża gąbeczka jest z Hebe, kosztowała jakieś piętnaście złotych i no nie wiem, miałam dużo tani gąbek i żadna nie była aż tak beznadziejna. Dosłownie ona po miesiącu używania wygląda tak i ma takie dosłownie dziury i to po prostu, no nie, to się źle działa, źle wklepuje podkład, e, dlatego używam teraz mniej więcej tej małej gąbeczki, którą dostałam e, przy okazji będąc w Sephorze, e, więc, więc no. I sobie ten po prostu korektor wklepię, podkład już tą dużą, no bo nie będę się bawiła takim małym czymś na całej twarzy, e, ale chociaż ten korektor, żeby te plamy, wszystkie dziury pozakrywać. Ogólnie chciałam kupić podkład z dużym kryciem i kupiłam podkład z N A M, ale nie przeczytałam, że jest on dosyć mało kryjący, e, więc, więc no. Ale można nim budować krycie, więc sobie po prostu spróbujemy je trochę zbudować. Ja już go raz używałam, mm, w sumie to dzisiaj rano właśnie po raz pierwszy, e, a malowałam się na szybko, więc też takiej reakcji po prostu, mm, nie wiem, takiej opinii szczerej nie mogę o tym powiedzieć, bo no nie wiem, nagle jak się maluję jakimś nowym kosmetykiem po raz pierwszy, e, to się tym ekscytuję, lubię to tak powoli zrobić, a dzisiaj rano byłam totalnie bez życia, mm, i myślałam, że w ogóle się malować nie będę, więc no tak to nałożyłam na szybko, bez większego starania się, a teraz rzeczywiście troszkę sobie po prostu nim popracuję i też Wam ocenię, co o nim myślę. Jak na razie szczerze, wiem, że nałożyłam już korektor pod to, ale to krycie mam wrażenie, że jest jakieś lepsze niż rano. Nie wiem, czy to jakoś wina pielęgnacji, czy może to jakoś lepiej teraz yy, wklepuje, ale wkłada lepiej niż rano na pewno. Na razie to wygląda tak, w sumie fajnie, przyjemnie, ale na żywo to krycie po prostu jest delikatniejsze niż w kamerze, więc sobie troszeczkę spróbujemy je zbudować taką delikatną drugą warstwą w miejscach, które tego potrzebują, na przykład tutaj. No i zobaczymy sobie, czy to rzeczywiście krycie się poprawia, czy to wygląda w ogóle dobrze jakkolwiek. Ale widzę, że tak, jest lepiej z tą drugą warstwą, no ale też nie oszukujmy się, nie chcę nakładać dwóch warstw po prostu podkładu, bo to jest jednak ciężkie. I wolałam jakiś podkład, który będzie krył dobrze za pierwszym razem. E, właśnie jak była w tym takim makijażu w Sephorze u Sebastiana, to tam używam jakiegoś podkładu, nie wiem z czego to było dokładnie, ale on to miał po prostu takie dowalone krycie za pierwszym razem, E, I marzę o nim. Ale pewnie kosztował z dwie stówy, a mnie na coś takiego niestety nie stać. Ten podkład znam, w ogóle dorwałam na promocji za trzydzieści złotych i no nie dałabym tyle pieniędzy za podkład, mimo że bym chciała, bo na razie po prostu no to nie mam pieniędzy, ale jak tylko będę miała kasę, to po prostu mój makijaż będzie zbyt powerful, bo będzie kupiony też, e, zrobiony z drogich produktów. Teraz nakładam sobie bronzer, jest to taki bronzer z Catrice, który kupiłam też właśnie w poniedziałek i używam go teraz po raz drugi. I powiem Wam, takie moje odczucia, jest bardzo przyjemny, jest bardzo taki fajny, kremowy. Zapachu w sumie nie ma, chyba że ja nie czuję, e, ale bardzo właśnie fajna konsystencja i taka idealna, żeby sobie właśnie tutaj gąbeczką pracować. Ja marzyłam też o bronzerze właśnie w sticku, mm, ale skonsultowałam to też na tej właśnie, e, takim evencie Sephory z tym Sebastianem. No i powiedział mi, że jak ja robię, robię to gąbeczką, no to że lepszy jest o wiele, e, taki właśnie kremowy. No i posłuchałam, nie spełniłam <laughs> swojego marzenia, ale rzeczywiście no taki po prostu w takiej formie jest o wiele bardziej kremowy na pewno. No i się bardziej blenduje, mm, a też te wszystkie sticki są o wiele droższe. Więc uznałam, że zaoszczędzę i po prostu zrobię coś takiego. A kiedyś sobie kupię pędzelek i, e, taki właśnie stick z Fenty, bo on jest wspaniały. I zrobimy sobie też tym konturowanie nosa. Mm, właśnie to robię takim pędzelkiem, potem sobie to wklepię tym taką małą gąbeczką, ale sam zarys właśnie takie trochę stemplowanie tym robię, tak delikatnie to przeciągam, ale ogólnie tym pędzelkiem tak właśnie stempluję, żeby też sobie plam nie porobić czy dziur, e, właśnie jakoś tak zbytnio to przeciągając. E, no i właśnie w taki sposób sobie tutaj kształt zarysuję oczywiście. Mm, też nie nakładam tego produktu za dużo, żeby też go potem było łatwo wblendować. Mm, tak sobie delikatnie właśnie po prostu schodzę nim w dół. E, I sobie też po prostu tutaj dół właśnie wykonturuję, też takimi stemplującymi ruchami. Em, no i też tutaj górę nosa też trzeba sobie troszkę poprawić. Mm, no i biorę gąbeczkę i to właśnie delikatnie po prostu po bokach blenduję. Tą krawędź właśnie, e, wewnętrzną delikatnie też wklepię, ale to już tak naprawdę odrobinkę, żeby też no, nie zrobić sobie całego nosa zwyczajnie brązowego. Biorę sobie też taką dosłownie odrobinę korektora, żeby też tutaj właśnie ten dół nosa poprawić. E, I wklepuję to już delikatnie palcem. Jak chodzi o środek, to zostawiam chyba go tak po prostu, e, bo jest wszystko tam dobrze. Tylko tą też linię delikatnie tutaj na górze poprawię. Tak dosłownie odrobinkę, tym pędzelkiem sobie też to wszystko Dokończę, no i przejdziemy teraz sobie po prostu, myślę, że już do różu chyba. Do tego makijażu myślę, że bardziej stonowany odcień będzie pasował i no nie mam za bardzo do wyboru różu. W sumie nie mam teraz żadnego, bo ma mój, moja dziewczyna i zapomniała mi go oddać, więc robię to po prostu pomadką do ust. I to jest szczerze świetny sposób, jak nie macie dużo różu, ale macie dużo pomadek, żeby sobie właśnie taki kolor po prostu dobrać. No i blenduję go gąbeczką też i tutaj go blenduję trochę też właśnie z tym bronzerem, bo to wtedy też po prostu zapobiegnie jakimś ewentualnym plamom, fajnie zrobi po prostu tutaj przejście. No i sobie właśnie w tych okolicach ten mój róż blenduję. Teraz też czyszczę sobie tą okolicę właśnie pod cieniami i szczerze nie wiem, jak to ogarnąć, bo też nie chcę tych kresek zepsuć, więc chyba po prostu sobie taką delikatną właśnie przerwę między cieniem a tutaj tym i też po prostu dół sobie powieki mm, trochę pocieniuję. Na razie to wygląda tak. Ciekawie. Teraz jeszcze druga strona, oczywiście tutaj też muszę uważać, żeby na ten, na ten obszar kreski nie wejść i zaraz też nałożę sobie korektor pod oczy. I tam też muszę coś wymyślić właśnie, żeby tą kreskę w kąciku jakoś e, sobie e, namalować tym korektorem. I nakładam korektor pod oczy, żeby tą, tą taką właśnie malutką gąbeczką, bo nią będzie najwygodniej. E, no i powiem Wam, że nie wiem jeszcze co zrobię z tymi kreskami. Mm, w ogóle co zrobię z tym makijażem jeszcze. Zawsze tak wygląda proces moich artystycznych makijaży. Ja po prostu nie wiem, co robię i wychodzi albo nie, więc e, zaraz zobaczymy, czy tym razem wyjdzie też, bądź nie. E, tak, nałożyłam sobie już e, korektor pod oczy i teraz wjeżdża puder. Trzeba to zrobić szybko, bardzo, zanim tutaj mi ten korektor wejdzie w jakieś zmarszczki. E, no i co, biorę mój puder z Hudy. Trzeba go wystukać całkiem porządną ilość, niestety to mnie trochę boli, mój portfel raczej. Ale no cóż, sporo tego nałożyłam, chyba z dużo aż. Jeszcze raz sobie tutaj ten korektor wklepię. No i patrząc jeszcze w górę sobie i spojrzałam się w dół. Ale mając takie wyjście jeszcze odsunięte po prostu powieki sobie właśnie tutaj wklepię to mm, pod oczy i też na całą resztę twarzy. Tutaj głównie skupiam się na tych takich właśnie miejscach typu te kreski, żeby właśnie mi się nic nie rozlało i też miejscach, gdzie było konturowanie, w szczególności pod bronzerem, czy właśnie po bokach nosów, bo w ogóle nosów, nosa, w ogóle strasznie mnie tutaj swędzi, nie wiem, o co chodzi. Zawsze mam tak, że jak nałożę gram makijażu, zaczyna mi po prostu swędzić twarz w miejscu, gdzie już go nałożyłam. No a nie mogę się tam drapać, no bo też nie chcę makijażu sobie popsuć. Nie wiem, muszę trochę bardziej ten puder chyba oszczędzać, ale do takiego makijażu artystycznego musi być wszystko perfekcyjne, dlatego taki w miarę solidny ten baking sobie zrobię, bo to musi wyglądać wszystko pięknie. Boże, aż mnie po prostu bolą oczy, jak widzę, ile tego nałożyłam.
Naprawdę. On musi mi długo starczyć, bo ja chcę go mieć, a może być ciężko z kupnem za własne pieniądze nowego takiego. Chwilę sobie odczekałam i teraz ten puder strzepuję takimi kulistymi, delikatnymi ruchami. Ogólnie ważne jest w makijażu, żeby te ruchy wszystkie były delikatnie, bo to ma spory wpływ jednak na makijaż, no tak on wygląda. No i teraz czas ogarnąć też te oczy, no bo tutaj dalej nie ma tego makijażu artystycznego, ewidentnie nie jest to nic wow w tym momencie, więc trzeba jakoś to ogarnąć. Myślę w ogóle, że będzie ciemno, zanim to skończę robić, ale tak, w każdym razie zacznę sobie od tego, że wezmę ten taki złotawy cień, od którego zaczęłam i sobie go po prostu tutaj nałożę. Trochę tak go przyciągnę właśnie na okolice nosa, żeby no, było na, na czym w ogóle pracować z tym właśnie korektorem. To ogólnie pewnie była robić przed pudrem, ale no już trudno, musiałam utrwalić też korektor pod oczami, a myślę, że będzie to dobrze i tak wyglądało. No i co? Też jakoś trzeba dół jeszcze zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Wezmę sobie taki płaski pędzelek i właśnie tą paletkę też z tymi cieniami, albo tą od Kylie w ogóle wezmę. I sobie tym takim cieniem brokatowym, co wam pokazywałam wcześniej, po prostu chyba tą dolną linię oka zrobię. Tak samo też tutaj. I to potem wszystko też korektorem wyczyszczę, żeby tą kreskę sobie pod okiem właśnie zrobić. Dołożyłam też trochę takiego ciemniejszego cienia i teraz przejdziemy sobie do korektora. I nie wiem, to na razie mi się jakoś bardzo, bardzo nie podoba, więc mam nadzieję, że to się zmieni. I teraz rysuję sobie właśnie te kreski. Teraz będzie je rzeczywiście widać, no bo są już po prostu na cieniu brązowym zrobione. Będą się wybijały bardziej. Ale powiem Wam, że teraz nie mogę żadnego błędu zrobić, to już jest na pudrze i po prostu to już się nie uratuje tak naprawdę, bo nie poprawię już tych kresek, po prostu zwyczajnie. Tak to właśnie wygląda na razie. Chyba fajnie. Nie wiem, szczerze mówiąc. Dodam trochę jeszcze sobie różu takiego z Lovely, pomarańczowego. Wolałabym trochę inny odcień, szczerze mówiąc, ale nie posiadam. No i z takimi kolistymi ruchami też go po prostu tutaj dodaję. Całkiem sporo w sumie to makijaż artystyczny, więc nie będziemy też tutaj tego za bardzo żałować. Ale też no oczywiście bez przesady, co nie? I rozświetlacz. Ja mam mój ulubiony rozświetlacz z Catrice, używam go już od dawna i się sprawdza po prostu świetnie, dlatego Wam go też bardzo polecam. O! I nakładam go na początku takim puchatym pędzelkiem i to nakładam go tutaj właśnie w tych miejscach. Troszeczkę na policzek schodzę i tak samo też z drugiej strony takimi kolistymi ruchami. No i na nos oczywiście. Tutaj właśnie odrobinkę na czubek, też trochę właśnie na środek, troszeczkę też na usta rozświetlacza daję. No i nie wiem, w sumie to tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o rozświetlacz. Jeszcze troszeczkę pod brwi sobie dodam. I też teraz sobie nałożymy żel na brwi.
Bo to, co z nim zrobiłam, to je po prostu pomalowałam, ale też czas nałożyć żel. Ja to robię zawsze po podkładzie, żeby mi się już tutaj nic nie starło. Trochę za dużo wycisnęłam żelu, klasycznie. No i co? No i teraz po prostu sobie te właśnie brwi czeszę na ten żel, żeby to wszystko tutaj wyglądało nam ładnie. I teraz przejdziemy sobie do czegoś, co jest w sumie taką największą nadzieją tego makijażu, czyli do kryształków. E, ogólnie to, nie wiem, one są jakoś tak dziwnie połączone i nie wiem, jak to rozerwać w ogóle. No cóż, no nie wiem, tragedia te kryształki, szczerze mówiąc, bo one są wszystkie na jednym kleju i muszę je po prostu teraz chyba zwyczajnie porozcinać, bo inaczej mi się nie uda, a muszę jakoś je do twarzy poprzyklejać. No nie wiem, spodziewałam się, że to będzie prostsze. No ale cóż, no. Boże, cały czas jak nagrywam, pokazuje mi, że kończy mi się pamięć w telefonie i dosłownie mnie wywala z tego iPhone'a. Wysyłam jakie, usuwam jakieś tysiące zdjęć i to nic nie daje. Ale w takim razie nakleję te kryształki poza kamerą, żeby też po prostu tej pamięci jeszcze bardziej nie wyniszczać i Wam pokażę już makijaż po prostu z tymi kryształkami. Przy okazji pomaluję też rzęsy, zrobię usta i w sumie pokażę Wam chyba już całość gotową, bo tak naprawdę tutaj w rzęsach czy ustach nie ma większej filozofii. E, użyję chyba pomadki właśnie z Maybelline, tej w odcieniu ten, ten Lippy, bo jest mega ładna, być pasowała do tego, myślę. E, a jak chodzi o fit, to też mam już wybrany, więc wam zaraz wszystko pokażę.
Uznałam, że pokażę Wam makijaż gotowy już w lepszym świetle, ponieważ tak się właśnie prezentuje. Już zrobiło się ciemno, ale tak wygląda makijaż i szczerze bardzo mi się podoba. Tak się prezentują paznokcie już nałożone i razem to wygląda po prostu prześlicznie. Nie jest to może najbardziej artystyczny makijaż, jaki zrobiłam, ale na pewno jest bardzo fajny też z tym topem, który mi zresztą spada. Się bardzo fajnie łączy. Tak się prezentuje właśnie mój top. Tak się prezentują paznokcie, a tak makijaż już z całością. Dziękuję bardzo za uwagę. Powiedzcie, czym inspirowany makijaż zrobić jako kolejny. No i co, życzę miłego dnia. Zostawcie oczywiście subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Pa, pa!